Witam was bardzo serdecznie na oficjalnym kanale FIFA Ultimate Team PC. Ja jestem robbsoNt, a to jest pierwszy odcinek z Wager Match. Tym razem dla odmiany nie będą to pick slipsy, w której to my tylko oferujemy, ale Wager Match, w którym widz, z którym gram, czy też osoba, również stawia pieniądze, czy też zawodnika. Dzisiaj zagramy sobie o 75 tysięcy. Moim przeciwnikiem jest Predator.pl. Dobrze. Zobaczmy jego skład, jak to będzie wyglądało. Jestem tego ciekawy. O kurde. Van Persie, Suarez, Ozil, William, Navas. No na te cztery, pięciu osobników będę musiał uważać zdecydowanie. No dobry skład, typowy BPL, no dość mocny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Boże, znowu mecz w deszczu. No nie wytrzymam po prostu. Nie wróży to dobrze, oj nie. Ja już to czuję, że będzie źle. Jeszcze są drobne lagi, które również będą przeszkadzały. Się dzieje, jakieś kurde mam problemy straszne. Tutaj już Suarez. Suarez, nie dajmy mu. Bo wiemy, jaka z niego jest cholerna bestia. No nie wierzę w to. Przez ten jebany deszcz po prostu, no nie da się. Już mi strzela bramkę, no Jesus. Jeszcze po takim czymś, no nie. Jezus, no tragedia. Ja nie wiem, co oni podają, albo przez ten deszcz oni podawać nie umią. Zero klep, no zero. No nie umiem, no zobacz, co on robi, no co on robi? Wyjdzie, coś w końcu wyjdzie po mojej myśli, no zobaczcie, jak oni podania robią. Że oni podawać dzisiaj nie umią, normalnie nie umią. Pierwszy raz piłkę grają, tak się zachowują, nie? Zacznijcie grać, no ładnie, Miralasz, lecisz, lecisz po tą bramkę. Miralasz, tak jest! Koniec, kuźwa! Ogarnijcie dupy, spinajcie się i gramy! Spokajamy, ale nie ma nikogo, ale jest, jest, jest! Benteke! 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 Jesus, bramkarz broni! Jak ja tego nie strzeliłem, Boże, ja... No nie, no nie, nie tak miało to wyglądać. Nie tutaj, no kurwa, przecież chciałem do tego Balotellego zagrać. Ja pierdzielę! I co teraz? Kompany czy... Kompany? O nie, no Suarez, nie. Nie, no nie, no Boże święty, dlaczego wy takie gówno robicie? Zaczęło się od zasadnego złego podania. Potem tutaj obrona, która nie wiadomo co robiła. W trzech się na jednego rzucili. I teraz Pogba! O my, nie! Pogba! Wiesz, że mogłeś to zrobić, wiesz, że mogłeś to wyrównać. Mieć taką sytuację. A nie, to był kurwa w końcu. No Jezus, co ty się po co chuj nad nim przeskakujesz, kurwa, jak możesz podać? O, o.
No! Boże, już myślałem, że tego nie strzeli! Boże, Boże, dlaczego ty mi to... Jak ty byś tego nie strzelił, to ja bym cię zajebał po prostu. Masz szczęście, naprawdę, masz szczęście. Miralasz, Bogu dziękuj. Dobra, Chiellini, kurwa, gdzie ty biegniesz? Czy tam Benatia? Pojebało? Patrzcie, gdzie jest Benatia, no patrzcie typa, kurde, pod pole karne się... Może zaraz se wejdź na wrzutkę od razu. Debil. A jeszcze, o Jezu. Co ty zrobiłeś? Kompany! Kompany! Ja cię zajebię! Ja cię zajebię! Ty idioto! Co ty zrobiłeś? Co ty największego zrobiłeś? Jezu! Ja się nie wytrzymam. Boże, tragedia. Tragedia totalna. No nic. Gratuluję wygranej. Ode mnie to wszystko, dzięki. Trzymajcie się.